Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 25 września 2025 roku. Po 1293 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt 1 z dnia 19 września 2025 roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie orzecznictwa lekarskiego w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego na podstawie artykułu 46 ustawy 4 ustawy z dnia 20 grudnia 1990 roku o ubezpieczeniu społecznym rolników Dziennik Ustaw z 2025 roku, pozycja 621 i zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Polityki Społecznej z dnia 31 grudnia 2004 roku w sprawie orzecznictwa lekarskiego w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Dziennik Ustaw z 2005 roku. Pozycja punkt 6 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 paragraf 7 w ustawie 3 punktu 2 zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu myślnik w brzmieniu. Punkt 3 indeksy schorzeń utworzone na podstawie monitorowania oraz analiz zapadalności i zachorowalności na pomyślnik szczególne schorzenia u osób ubezpieczonych w kasie. Punkt 4 ciągłą i okresową ocenę wyników leczenia chorób będących podstawą orzeczenia o trwałej i okresowej niezdolności do pracy w gospodarstwie rolnym. Punkt 5 ocenę wyników stosowanej rehabilitacji w zakładach rehabilitacji leczniczej kasy. Punkt 2 paragraf A w ustawie 1 wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie: postępowanie orzecznicze podejmuje się na wniosek właściwej jednostki organizacyjnej kasy, który zawiera. W ustawie 2 otrzymuje brzmienie, punkt 2 do wniosku dołącza się. Punkt 1 dokumentację rentową lub dokumentację dotyczącą wypadku przy pracy rolniczej albo dotyczącą rolniczej choroby zawodowej. Punkt 2 zaświadczenie o stanie zdrowia wydane przez lekarza leczącego osobę. Punkt 3 posiadaną dokumentację medyczną z dotychczasowego leczenia osoby oraz wywiad zawodowy. Uchyla się ustawie. Punkt 3 paragraf 12 otrzymuje brzmienie. Paragraf punkt 2 punkt 1 lekarz rzeczoznawca kasy oraz komisja lekarska kasy wydają orzeczenie na podstawie zgromadzonej w sprawie dokumentacji medycznej, bez badania bezpośredniego osoby. Punkt 2 jeżeli zgromadzona w sprawie dokumentacja medyczna nie jest wystarczająca do wydania orzeczenia bez badania bezpośredniego osoby, lekarz rzeczoznawca kasy lub komisja lekarska kasy wydają orzeczenie po przeprowadzeniu badania bezpośredniego osoby. Punkt 1 Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw Pozycja, Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS 1293 punkt 3 jeżeli stan zdrowia osoby potwierdzony odpowiednim zaświadczeniem lekarskim uniemożliwia stawienie się na badanie, o którym mowa w ustawie, badanie bezpośrednie osoby przeprowadza lekarz rzeczoznawca kasy w miejscu stałego lub okresowego pobytu tej osoby. Punkt 4. Jeżeli zgromadzona w sprawie dokumentacja medyczna oraz przeprowadzone badanie bezpośrednie osoby nie są wystarczające do wydania orzeczenia, lekarz rzeczoznawca kasy lub komisja lekarska kasy przed wydaniem orzeczenia kierują osobę na punkt 1 badania dodatkowe, określając ich rodzaj, punkt 2 obserwację szpitalną, określając jej cel. Punkt 5 przepis ustawy czy stosuje się odpowiednio do badania bezpośredniego osoby przeprowadzonego przez jednego z członków Komisji Lekarskiej Kasy na jej potrzeby. Wynik tego badania stanowi podstawę do wydania orzeczenia przez Komisję Lekarską Kasy w pełnym składzie. Punkt 4 uchyla się paragraf. Punkt 5 paragraf.
A w ustawie, myślnik punktu 1 otrzymuje brzmienie, punkt pierwszy posiada tytuł specjalisty w dziedzinie chorób wewnętrznych, medycyny rodzinnej, reumatologii, chirurgii ogólnej, ortopedii i traumatologii narządu ruchu, rehabilitacji medycznej, neurologii, psychiatrii, kardiologii, chorób płuc, immunologii klinicznej, onkologii klinicznej, otolaryngologii, endokrynologii, geriatrii, medycyny pracy lub neurochirurgii. Myślnik punktu 3 otrzymuje brzmienie, punkt trzeci posiada co najmniej roczny staż pracy w zawodzie lekarza po uzyskaniu tytułu specjalisty. Myślnik uchyla się punktu. W ustawie 2 otrzymuje brzmienie, punkt drugi lekarz regionalny oraz przewodniczący Komisji Lekarskiej Kasy oprócz spełniania warunków wymienionych w ustawie 1 powinni posiadać co najmniej myślnik letnią praktykę zawodową w zakresie orzecznictwa lekarskiego lub myślnik letni staż pracy w zawodzie lekarza po uzyskaniu tytułu specjalisty. Paragraf punkt drugi do spraw objętych postępowaniami orzeczniczymi wszczętymi na podstawie rozporządzenia zmienianego w paragrafie 1 i niezakończonymi ostateczną decyzją przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia stosuje się przepisy rozporządzenia zmienianego w paragrafie 1 w brzmieniu dotychczasowym. Paragraf punkt trzeci rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi, C. Krajewski.